Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Prezentujemy jazdę testową po montażu instalacji gazowej autem marki Hyundai i X trzydzieści pięć z silnikiem jeden sześć G D I, auto z bezpośrednim wtryskiem paliwa mocy stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, w tym przypadku wyprodukowane w dwa tysiące trzynastym roku. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C S D I w wersji dwa zero, produkt przeznaczony do obsługi auta właśnie z bezpośrednim wtryskiem paliwa, z delikatnym dotryskiem benzyny. Jeżeli chodzi o spalanie takiego Hyundai'a, jest to około dziewięć litrów benzyny, gazu spali około dziesięć litrów, do tego musimy doliczyć około dwóch litrów dotrysku benzyny, który stosuje się celem schłodzenia wtryskiwaczy benzynowych znajdujących się w komorze spalania. Takie wartości pozwolą na zaoszczędzenie około dwustu kilometrów, dwustu złotych na każdym przejechanym tysiącu kilometrów. Jeżeli chodzi o zbiornik, w tym przypadku zamontowaliśmy zbiornik o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów brutto, który pozwoli na przejechanie czterystu pięćdziesięciu kilometrów na jednym tankowaniu. Koszt zamontowania takiej instalacji gazowej do auta z bezpośrednim wtryskiem paliwa o liczbie cylindrów cztery jest to cztery tysiące sześćset złotych. Zwrot kosztów montażu nastąpi już po dwudziestu dwóch tysiącach kilometrów. Także opłaca się jak najbardziej, oszczędności są widoczne gołym okiem. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług.